Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Życie bez limitów. I oczywiście, jeżeli na początku ten film Wam się podoba, subskrybujcie ten kanał, zostawcie komentarz, zostawcie ślad po sobie, polećcie ten filmik, może ten filmik, który teraz nagrywam, może macie kogoś, komu możecie to polecić i wtedy ta osoba skorzysta z tej wiedzy, którym dzisiaj, o której dzisiaj opowiem. Dzisiaj opowiem o moim doświadczeniu oraz moich klientów na temat tego, jaki jest główny powód, dlaczego nie osiągamy swoich celów, obojętnie jakie te cele by były. Może być to oczywiście wiele różnych rzeczy. Może być to brak pewności siebie, niska samoocena, negatywny głos w głowie, ale z tego, co zaobserwowałem przez ostatnie osiem lat, kiedy studiuję i umysł, i ciało, i różnego rodzaju wiedzę, dlatego że przeczytałem tony książek, jeśli chodzi o rozwój osobisty, właśnie o pracę z umysłem. I to, co nasuwa się najbardziej, jest to brak za- zasługiwania na to, żeby osiągać w ogóle cele. Po prostu nie wierzymy w to, że zasługujemy, aby te cele osiągnąć. U mnie zaczęło się dokładnie w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy przebiegłem w Grecji maraton, pełny maraton. Nigdy wcześniej nie wiedziałem, nigdy wcześniej nie biegałem takich dystansów. Nie wiedziałem, że w ogóle to zrobię. Ale kiedy pojechałem do Grecji, wsiadłem do autobusu, który jechał z Aten do miejscowości Maraton, bo stamtąd właśnie zaczyna się maraton. I biegniemy do, do Aten. I siedziałem w autobusie wśród osób, które biegają non-stop. Biegają już mnóstwo, biegały już mnóstwo maratonów. Ja byłem, można powiedzieć, żółtodziobem. I mój umysł podpowiadał mi, co ty tu robisz? Przecież i tak ci się nie uda. Zobacz, tu są sami profesjonaliści. I osoba, która siedziała obok mnie, była z Dubaju i przebiegła dziesięć maratonów. Ale kiedy stanąłem na, na tej trasie, wystartowałem i krok po kroku mówiłem sobie jeszcze kilometr, jeszcze kilometr. I po pięciu godzinach udało mi się skończyć maraton. Od tego właśnie wszystko się zaczęło. Od tego uwierzyłem, że mogę osiągać więcej. Dlatego najważniejszą sprawą, aby uwierzyć, że zasługujemy, jest wyznaczać przede wszystkim sobie małe cele, ale realizować je konsekwentnie. Wtedy zmieniamy nasz program. Bo niezasługiwanie bardzo często pochodzi z naszego dzieciństwa, kiedy wmówiono nam, że nie zasługujemy. Może osoby, które były wśród nas, chciały nas po prostu, bały się o nas i mówiły nam, żeby nas kontrolować pod tym względem, żebyśmy byli bezpieczni.
Tak często posługują się właśnie tymi narzędziami rodzice, opiekunowie, ale nie wiedząc później, że mogą wyrządzać nam tym krzywdę. Oczywiście nie ma tutaj co na kogo się gniewać, tylko uświadomić sobie, że możemy mieć taki program w głowie i zacząć go zmieniać, bo to, co było, to jest jedno, ale to, co my z tym zrobimy, to jest druga sprawa. A więc uświadommy sobie, że możemy coś takiego mieć. Wtedy wyznaczamy sobie małe cele. Pamiętaj, że żeby się nie rzucać, tak jak mówiłem w jednych z ostatnich filmów, nie rzucać się z motyką na księżyc, bo często rzucamy się na głęboką wodę i nie realizujemy swoich celów, a później się poddajemy. Zacznij od małych celów. Jeżeli chcesz schudnąć, nie rzucaj się na od razu trzydzieści kilogramów, czterdzieści, pięćdziesiąt, tylko zacznij chudnąć kilogram, dwa, trzy. Zobaczysz, że wtedy nabierzesz większej ochoty do realizowania celów. I później ci się po prostu to uda. Jeżeli chcesz nabrać masy, tak samo. Powiesz sobie, chcę dobrze wyglądać w miesiąc. Czy w miesiąc jest to realne, żeby dobrze wyglądać? No nie. Wyznacz sobie duży, większy okres czasowy, większe widełki czasowe. I tak jest ze wszystkim. Wtedy powoli zaczniesz wierzyć, że zasługujesz na jakiekolwiek cele, na realizację celów. Tak samo jak z tym kanałem. Kiedy miałem tylko sto pięćdziesiąt subskrybentów. Tak samo było. Zacząłem, mówiłem sobie, że chciałem mieć od razu tysiąc, dwa, pięć tysięcy. Ale doszedłem do wniosku, że nie ma co rzucać się na głęboką wodę. I kiedy zacząłem wyznaczać sobie cele, pięćdziesiąt subskrybentów w ciągu miesiąca, nagle moja subskryp-, moje subskrypcje sięgnęły stu subskrypcji w miesiącu i byłem zadowolony, dlatego że to była dwukrotna większa suma. I tak to właśnie się dzieje. Ale dzięki temu przełamujemy nasze wewnętrzne bariery. Zaczynamy wierzyć, że zasługujemy. Bo pamiętaj, zasługujesz na każde realizowane cele. Tylko musisz w to uwierzyć. Czy nie musisz, bo to jest tylko i wyłącznie twoja wola. Ale jeżeli chcesz zacząć w nowym roku, który już za trzy miesiące powitamy, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, realizować większe cele, zmieniać swoje życie, to naprawdę warto zacząć nad tym pracować. Również co pomaga? Pomaga wzięcie zwykłego długopisu, kartki, napisanie sobie, że ja zasługuję, ja oczywiście imię, zasługuję na taki i taki cel. I to w miarę często czytać. Najlepiej przed pójściem spać i najlepiej przed obudzeniem. Dlatego, że jeżeli my czytamy, to automatycznie nasz umysł zaczyna w to wierzyć. Dlatego, że nasz umysł będzie wierzył w to, co non-stop sobie powtarzasz. Jak powiedział Goebbels, Niemiecki dowódca wojsk powiedział, kłamstwo, które jest powtarzane tysiąc razy, staje się prawdą. I tak samo tu, żebyś sobie cały czas powtarzał, że ja, na przykład Marek, czy ja, Asia, czy ja, oczywiście twoje imię, i zaczniesz to sobie powtarzać, to twój mózg zacznie się przeprogramować na pozytywne. Będzie się przeprogramować na te cele. Będziesz powoli wierzyć, że możesz to osiągnąć. A kiedy to się stanie, kiedy, kiedy spowoduje, że twój umysł zacznie w to wierzyć, nic nie będzie dla ciebie stało na przeszkodzie. Zaczniesz realizować cele z większą łatwością. I to będzie takie jak napędzające się koło, jak taka kula śnieżna, która cały czas idzie do przodu i nie możesz się zatrzymać, bo twój umysł będzie cię wspierał, a nie będzie cię stopował. Taka krótka ode mnie motywacja na dzisiaj. I jeżeli ten film Wam się podoba, to subskrybujcie ten kanał, zostawcie komentarz. A jeżeli potrzebujecie pracy właśnie z umysłem, potrzebujecie pracy z emocjami, bo to również ma ogromny wpływ, czyli uwalnianie emocji, takie jak zazdrość, niepokój, lęk, to powoduje, że zaczynamy również realizować cele, dlatego że nasz sposób myślenia jest ściśle połączony z naszymi emocjami. A więc zapraszam do pracy online z uwalnianiem emocji, również trening mentalny, czyli pracę ze spokojem wewnętrznym, pracą z pewnością siebie, bo to również ma ogromny wpływ na nasze osiągnięcia. Wszystkie treningi, wszystkie sesje odbywamy online, a więc obojętnie w której części świata i Europy jesteś, trening jest na Zoomie. A więc fantastycznego dnia. Pozdrawiam, do następnego razu, trzymajcie się, cześć!